Czy jesteś cały, panie? Tak, dziękuję, pirze Muhammadzie. Jak się spodziewaliśmy, armia Sujanpuru nagle nas zaatakowała. Przyznaję, że to ja odpowiadam za śmierć twojego dziecka. Oto flakonik, który zawierał wyciąg z bieluna. Straciłam dziecko po tym, jak go wypiłam. Kim jest ten niegodziwiec? Gdzie znalazłaś flakonik? Znalazłam go w komnacie królowej Salimy. Dlaczego mnie okłamałaś, królowo Jodho? Dlaczego powiedziałaś, że to ty zabiłaś moje dziecko? Odpowiedz mi. Co może być bardziej poniżającego niż mąż, który trzyma swoją żonę pod kluczem? Błagałam cię. Powtarzałam wiele razy, że jestem niewinna, ale mnie nie słuchałeś. Szacunek do samej siebie, honor i duma kobiety są dla ciebie pustymi słowami. Dzisiaj, kiedy królowa Rukaja powiedziała ci, że ktoś inny zabił twoje dziecko, od razu przyjąłeś to do wiadomości. A gdybyś nie był w stanie udowodnić, że ta osoba jest winna, oskarżyłbyś następnych i kolejnych. Nawet sprawiedliwość nic dla ciebie nie znaczy, panie.